Mam OC, jestem OK. Zapraszamy na podcast Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Maciej Jabłoński, dzień dobry. W studiu ekspert Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego Tomasz Ręczajski, główny specjalista z Departamentu Opłat UFG. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Dzień dobry, panie Macieju.
Będziemy sobie rozmawiać przede wszystkim o kampanii, o państwa kampanii. No i od razu pytanie, dlaczego UFG realizuje kampanię o obowiązku posiadania OC posiadaczy pojazdów mechanicznych, skoro to jest temat stary jak świat i wszystkim dobrze znany.
Temat jest generalnie znany, ale nadal wielu posiadaczy pojazdów mechanicznych nie ma zawartego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. Przypomnę, że ubezpieczenie to nie jest związane tylko z korzystaniem z pojazdu, ale w przypadku pojazdów zarejestrowanych w Polsce nie będących pojazdami zabytkowymi, musi być zawarte także wtedy, kiedy z pojazdu nie korzystamy. Nawet wtedy, kiedy pojazd jest niesprawny i nie ma na przykład przeglądu technicznego. Co ważne, kampania jest realizowana, by zwracać uwagę na ryzyka związane z brakiem ochrony OC posiadacza pojazdu. Te ryzyka to chociażby konieczność zwrotu funduszowi wypłaconego odszkodowania dla poszkodowanego. Sama wysokość takiego regresu może być odstraszająca, sięgająca nawet kilku milionów złotych.
Wspomniał pan o karach, surowych karach. To dlaczego właściwie ludzie nie mają ważnego OC? Co jest najczęstszym powodem tego, że unikają tak powszechnego ubezpieczenia?
Przede wszystkim jest to niedotrzymywanie terminów, ważnych terminów dla tego rodzaju ubezpieczenia. I przede wszystkim jest właśnie po to ta kampania, aby przypomnieć ludziom, jakie terminy obowiązują na zawieranie umów z ubezpieczycielami. I tak na przykład dla pojazdu fabrycznie nowego, prosto z salonu, jest to dzień pierwszej rejestracji w Polsce. Ten sam termin obowiązuje, kiedy rejestrujemy po raz pierwszy pojazd używany, ale sprowadzony do Polski z zagranicy. Tu też ważna uwaga, kiedy sprowadzamy ten pojazd z zagranicy i on jest w nie najlepszym stanie technicznym, w kiepskim stanie technicznym, a już go zarejestrowaliśmy w Polsce, to już musimy mieć od tego dnia ubezpieczenie. Stan techniczny tego pojazdu jest kompletnie nieistotny. W przypadku kupna pojazdu z drugiej ręki możemy korzystać z ubezpieczenia poprzedniego właściciela do końca okresu, na jaki zostało to ubezpieczenie zawarte, chyba że wypowiemy tę umowę, wtedy musimy zawrzeć nowe ubezpieczenie jeszcze w tym samym dniu. Jeśli wprowadzamy do ruchu pojazd, który nie jest zarejestrowany w naszym kraju, a zdarza się tak całkiem często, musimy zawrzeć umowę OC przed wprowadzeniem takiego pojazdu do ruchu. Ostatnie, ale wcale nie mniej ważne jest, że jeśli mamy już zawartą umowę, to pilnujmy płatności składki. W przypadku nieopłacenia jej do końca okresu, na jaki umowa została zawarta, umowa ta wygaśnie ostatniego dnia i nie przedłuży się automatycznie na kolejny okres.
To wróćmy jeszcze do tej sytuacji, o której pan wspomniał, że ktoś kupuje samochód w nie najlepszym stanie.
I tak, i on wie, że to jest okazja, a on go sobie spokojnie wyremontuje.
Grata takiego na przykład.
Ten samochód stoi w warsztacie, odbywają się jakieś prace, ale on nie ma szans w ogóle wyjechać na ulicę, a nawet gdyby miał, ten właściciel, nowy właściciel wie, że nim nie wyjedzie i sobie myśli, no to nie muszę go w tej chwili rejestrować jeszcze, przecież ja nie jeżdżę, tak?
Tak.
Czyli musi, po prostu musi.
Jeżeli już zdążył wcześniej, w międzyczasie, po sprowadzeniu, zarejestrować ten pojazd na terenie Polski, to tak, już w tym dniu pierwszej rejestracji miał obowiązek zawrzeć umowę ubezpieczenia OC.
Bo na przykład może się zdarzyć też taka sytuacja, że coś się przydarzy w trakcie remontu takiego samochodu, prawda?
Tak, może tak być, że pojazd, nie wiem, spadnie z podnośnika, przygniecie kogoś, nie wiem, ulegnie samozapłonowi i dojdzie do jakichś większych szkód. Generalnie kryterium jest proste. Tutaj jest proste i bezdyskusyjne. Pojazd zarejestrowany w Polsce musi być ubezpieczony. Nieważne, czy korzystamy z tego pojazdu, nieważne, jaki jest stan techniczny tego auta, motoroweru, motocykla czy przyczepy, bo wielu posiadaczy pojazdów uważa, że jeżeli ma nawet taką małą przyczepkę, z której korzysta raz na 10 lat, to też nie musi zawierać umowy ubezpieczenia OC na ten pojazd, a tymczasem dla wielu jest to niespodzianka, tak, jak najbardziej ubezpieczenie musi być zawarte.
To wyobraźmy sobie teraz kolejną sytuację, też na pewno precedensową, to się wielokrotnie zdarzało. Ktoś wyjeżdża na ulicę samochodem bez OC i doprowadza do stłuczki. Jakie konsekwencje spotykają wtedy właściciela tego nieubezpieczonego pojazdu?
No, konsekwencje mogą być bardzo poważne, <clears throat> przede wszystkim finansowe. Fundusz oczywiście poszkodowanemu wypłaci, mówiąc tak oczywiście skrótowo, wypłaci odszkodowanie, ale potem do tego posiadacza pojazdu, który nie był objęty obowiązkowym ubezpieczeniem, wystąpi z tak zwanym regresem. A wysokość tego regresu może być niebotyczna. Ja sam wiem o takim regresie, który opiewał na niemal 2 miliony złotych, więc jest to kwota dramatycznie wysoka.
Ale 2 miliony złotych, które...
Fundusz wypłacił i potem fundusz wystąpił jakby o zwrot tej kwoty do posiadacza pojazdu, którym spowodowano szkodę, tak.
Rozumiem. Kolizję. Ja myślę, że ta sytuacja, którą opisaliśmy, już Państwa skłoniła, jeżeli w ogóle Nasi słuchacze wahali się, czy zawrzeć polisę OC, to sądzę, że teraz takich wahań nie ma. Natomiast przejdźmy do kolejnej sprawy, bo w kampanii państwo promują też coś takiego, co nazywa się SMUbOb, tak? Dobrze wymieniłem. Czym to jest i jakie są korzyści dla kierowców i posiadaczy pojazdów mechanicznych?
SMUbOb to system monitorowania ubezpieczeń obowiązkowych. Taka platforma, która ułatwia komunikację z UFG, pozwala na sprawdzenie ubezpieczenia zawartego z tytułu posiadania danego pojazdu na konkretny dzień, co samo w sobie jest ważne dla nabywców pojazdów używanych. W końcu SMUbOb pozwala na elektroniczne prowadzenie całej korespondencji z funduszem, jeżeli już zdarzy się nie opłacić tego ubezpieczenia, jeżeli zdarzy się nie mieć, mówiąc kolokwialnie, tej polisy ubezpieczeniowej. No lub ostatecznie SMUbOb umożliwia też uiścić opłatę za brak ubezpieczenia poprzez szybkie płatności.
A właśnie, skoro mówimy o płatnościach, bo trochę postraszyliśmy posiadaczy pojazdów mechanicznych, czym grozi brak OC, a teraz powiedzmy o marchewce. Był kij, jest marchewka, że mimo galopującej inflacji, mimo wysokich cen, OC tanieje. Bardzo się cieszę, ale nie rozumiem, <laughs> z czego to wynika.
Tak, średni koszt, jak wynika z danych obowiązkowego ubezpieczenia OC, wynosi bodajże 500 zł.
Ja myślałem, że 800, 500, duża różnica.
Nie, no 500, duża różnica, tak, 500 zł. Co w kontekście na przykład takiego regresu w wysokości 2 milionów wydaje się kwotą bardzo niską.
No nie ma co porównywać.
Nie, nie ma, to jest nieporównywalne.
Drodzy Państwo, motto już zdążyli Państwo poznać. Mam OC, jestem OK. Ubezpieczajmy nasze pojazdy. Nigdy nie wiemy, co może się wydarzyć. Nie ryzykujmy, nie narażajmy się na kary, nie narażajmy innych na to, że będą mieli kłopoty właśnie przez nas, bo brak naszego OC, mimo tego, o czym mówił pan Tomasz, to jednak jest kłopot również dla poszkodowanego. Państwa i moim gościem był ekspert UFG Tomasz Ręczejski, główny specjalista z Departamentu Opłat Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Zapraszamy na kolejne podcasty związane z kampanią Mam OC, jestem OK. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa.